Witam Was bardzo serdecznie, a to siódmy odcinek. Zagrajmy w Minecraft. Jestem lordseverus.pl. Właśnie nie chciało mi się grać, gościu już dokończony, a ławki, wszystko dokończone. Wszystko już dokończone, teraz robię piętrowy dom. Dobra, trzeba przytęsknić. Myślę, że to będzie mój najlepszy świat. Tak. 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 Właśnie trochę dzisiaj niekomfortowo, bo ręka mi się popsuła. Spójrzcie. Ręka mi się popsuła. Ja wiem, ostatnio gram na jakichś tam serwerach i cały czas mi się popsuje, raz kasowałem i gdzieś przechodzi. Muszę grać na mniejszym obrazie. To właśnie taki pach. To tak, tak. Dobra. Doskoczyłam, doskoczyłam. Taki piętrowy domek. Bum. Dobra. Trochę to przesypszę. Nie wiem, jak takie coś zrobić, że tak szybko się to wszystko robi w kilku nie siatna. Więc zrobię takie coś. Szybciej, szybciej. Jest fajnie, jest fajniej. Enderman? Gdzie Enderman? Ukradł mi coś z mojego domu? Ścianę mi ukradł? Nie. To niech się tutaj będzie. Na moją zgodę. Na andarmowanie. Może kraść liście, ale... Gdzie moja ręka? Miecz jest. Ręki nie ma. Miecz jest, ręki nie ma. Jest, jest, ręki nie ma. Dobra. Dobra, czy tak jedno drzewko ścinam i myślę, że to mi wystarczy. Rzecz nasze więcej. Enderman tutaj był.
Dobra, wystarczy. Ding. Biegnę, biegnę. Doskoczę, doskoczyłem. Dobra, niedługo będę kończyć. To właśnie na sam koniec postawimy crafting i będzie fajnie. A potem będziemy jeszcze robić ogródek. Ogólnie to będzie moje przepararnie, fajnie będzie. I ten crafting się oczywiście przyda. Dobra. No, znów muszę ścinać drewno. Nie, nie muszę. Przewidziało mi się coś. Drzwi tak. Drzwi mi się zniszczyły, ale tu są drzwi. Tu są drzwi. Słyszycie? To są drzwi. Dobra. Do widzenia, z wami był lordseverus.pl. Przy okazji, dobra, chciało mi się to, do widzenia. Do widzenia. Do widzenia znów. No.